Natłok myśli? Ciągłe rozpamiętywanie minionych zdarzeń? Efekt? Problemy ze snem. A jak sobie z tym poradzić? Deficyt snu działa na nas destrukcyjnie. Obniża nastrój, spowalnia procesy poznawcze, sprawia, że wolniej reagujemy na bodźce, a także przyczynia się do tycia. Sen jest czułym barometrem naszych emocji, dlatego metody autoterapeutyczne oraz przestrzeganie zasad higieny snu bywają skuteczniejsze niż tabletka. Po pierwsze, unikaj leżenia w łóżku wtedy, kiedy w nim nie śpisz. Po drugie, unikaj długich drzemek i odsypiania w ciągu dnia. Po trzecie, wietrz sypialnię i utrzymuj w niej temperaturę nie wyższą niż dziewiętnaście dwadzieścia stopni. Unikaj kofeiny minimum sześć godzin przed zaśnięciem. Unikaj alkoholu, który źle wpływa na jakość snu. Śpij w zaciemnionej sypialni. To podnosi wydzielanie melatoniny. Staraj się zasypiać i wstawać względnie o tych samych porach. I na koniec unikaj urządzeń elektronicznych minimum godzinę przed snem.